Lepiej późno, jak w ogóle. Pierwsza wojna światowa. Myślę, że każdy z was posiada przynajmniej jakieś szczątkowe informacje i dane na temat tego ogromnego konfliktu w latach 1914-18, genezy jego wybuchu, jak się zakończył, stron w nim uczestniczących, co znaczyło to dla Europy i świata, ile milionów istnień ludzkich pochłonął, ale również co znaczyło to dla Polski, która właśnie dzięki temu konfliktowi mogła znowu pojawić się na mapie Europy po 123 latach niewoli. Ale nie do końca o tym chciałbym wam opowiedzieć. Chciałbym wam za to opowiedzieć o grze Valiant Hearts: The Great War, czyli grze, która to, jak widać, pomimo swojej formy przeznaczonej raczej do gier, które nie traktują o tak poważnej tematyce, dotyka tematyki bardzo poważnej, czyli właśnie tematyki I wojny światowej. I w tym momencie warto zwrócić uwagę, że robi to takimi sposobami jak niedawno wydana gra polskiego studia, czyli This War of Mine, czyli skupia się nie tylko właśnie na bohaterskich żołnierzach i wielkich bitwach, jak mamy to przedstawiane w większości gier traktujących o wszystkich konfliktach, nie tylko I wojnie światowej, której niestety w grach wideo, czy to komputerowych, czy konsolowych, nadal jest bardzo mało. Z niewiadomej mi przyczyny, może wy macie jakiś pomysł, dlaczego się tak dzieje. I pomimo, że tutaj właśnie ta forma jest taka bardzo prosta i operująca w zasadzie na bardzo dużej symbolice, opartej między innymi na tym, że te postacie nie posługują się nawet prawdziwymi językami, tylko ich język przypomina trochę język Simów. Mamy tutaj historię kilku żołnierzy rzuconych w wir walki na froncie zachodnim oraz przyjaciela jednego z nich, czyli wiernego psiaka, który to pomaga nam w wielu sytuacjach. Gra w zasadzie w większości to jest taka zbitka pomniejszych, łatwiejszych albo trudniejszych minigierek, aczkolwiek to połączone z całą tą otoczką taką rysunkową, grafiką a la Shank sprawia wrażenie, jakiego generalnie nie wywarła na mnie jeszcze żadna gra o tematyce wojennej. To połączone jeszcze z genialną muzyką, która jest naprawdę takim typowym wyciskaczem łez i scenami, gdzie pomimo, że nie uświadczymy tutaj jakiegoś doskonałego ani w większości poza przerwnikami w ogóle voice actingu, czy też zaawansowanej mimiki twarzy, to za pomocą gestów i jakiegoś kontekstu sytuacji tutaj przedstawionych Naprawdę emocje są przekazywane w takiej formie, że no trudno nawet zatwardziałym graczom obeznanym w temacie nie uronić łzy. To jest naprawdę takie małe dzieło sztuki i mam nadzieję, że twórcy właśnie w przyszłości nie będą szli w wymaksowanie grafiki pod względem shaderów, oświetlenia, wycieniowania, bump mappingu i Directa 15, tylko tego właśnie sugestywnego podejścia, dzięki któremu ta gra ma po prostu, ciężko to ująć w słowa, ale to coś. I ta gra właśnie ma to coś. I dlatego gorąco chcę was do niej zachęcić. Jeżeli jeszcze jej nie ograliście i macie tak wielkie zapóźnienie w tej kwestii jak ja, to nigdy nie jest za późno i zawsze jest dobry moment, żeby się za tą produkcję wziąć, bo to jest coś.